Dzień dobry, zapraszam dziś do nagrania, które mogę zatytułować Moje małe dziecko mnie bije, kopie, pluje, szczypie. Co zrobić? To nagranie jest zainspirowane taką krótką rozmową z pewną babcią, która bardzo przeżywała, że jej mała trzyletnia wnusia od czasu do czasu uderza swoją mamę, a mama na to nie reaguje i nie chce zareagować. Mimo że ta babcia mówi, no nie może tak być, żeby ta mała cię biła, że trzeba ją nauczyć, że tak nie wolno, no trzeba coś z tym zrobić, tak? Bo ta babcia cierpiała podwójnie, że jej wnusia bije i że jej córka jest bita, mimo że to jest małe dziecko i powiedzmy to nie jest jakieś szkodliwe. Ja sobie pomyślałam, że nagram to nagranie i opowiem o paru rzeczach, no bo ja też jestem mamą, mam 3 chłopców i wiadomo, że moi chłopcy też różne emocje na mnie odreagowują, ponieważ w mojej obecności czują się bezpiecznie. I tak zwykle jest, że dzieci się czują bezpiecznie w obecności mamy i te mamy, że tak powiem w cudzysłowie, najwięcej obrywają. I nawet to akurat nie, jakby nie było jeśli chodzi o emocje, tylko dziecko włożyło mi paluszek do oka i wdarło mi powierzchnię oka. Ja jechałam do szpitala, miałam 2 dni zwolnienia, tak? Także dzieci nam robią jakieś krzywdy, chcący czy niechcący, no zwykle niechcący, tak? Tutaj, więc nas to spotyka. Ale pamiętam też, byłam na takim szkoleniu, które ja prowadziłam w przedszkolu i też poruszałam ten temat emocji. Jakaś mama tak siedziała i mówi, no bije mnie, bije mnie i ja nic nie robię, no co mam zrobić? No i co możemy zrobić? Mamy coś robić, czy mamy nie robić? Trzeba robić, tylko ze zrozumieniem. Po pierwsze trzeba zrozumieć, że dzieci są różne, mają bardzo różną emocjonalność. I są dzieci, które będą wyładowywały różne swoje emocje buzią, będą wrzeszczeć, płakać, w późniejszym wieku mówić brzydkie rzeczy, nienawidzę cię, jesteś głupia, wynocha, albo jeszcze brzydziej, żeby nas zranić, bo one jak są zranione, chcą też zranić, nie? Bo złość podpowiada nam różne takie gwałtowne rzeczy do zrobienia. Mam na ten temat osobne nagranie, więc no, będę sama siebie tutaj ucinać. Mam nagranie o złości i w ogóle o emocjach. Więc dzieci się różnią i jedne będą tak, inne będą miały złość w rączkach i właśnie będą bić, szczypać, inne będą kopać, inne będą introwertywne, takie bardziej i zamknięte ze swoimi emocjami, będą na przykład uderzały głową o coś, albo będą w emocjach obgryzały paznokcie, czyli bardziej będą kierowały tą złość i emocje różne na siebie. Więc dzieci są różne, to weźmy pod uwagę. I są też dzieci, które właśnie odruchowo bardziej będą taką ekspansję tutaj robiły właśnie na zewnątrz, okazywały te emocje, inne bardziej do środka, inne mają na przykład dużą potrzebę takiej zemsty, i sprawienie komuś bólu, inne nie, więc one na to nie mają wpływu, one się takie rodzą, odziedziczyły to, ja widzę to po swoich dzieciach, wiecie, ci sami rodzice, te same podejścia wychowawcze, ale po prostu dzieci bardzo różne w temacie emocji, więc z jednej strony akceptujemy różnice między dziećmi, emocjonalność dzieci i to, że emocje zmieniają, znaczy emocje są częścią nas, ale sposoby wyrażania emocji się zmieniają, czyli takie gwałtowne lub takie bardziej introwertywne te sposoby będą, to są bardziej takie wrodzone rzeczy związane z temperamentem, natomiast jak najbardziej reakcji wyrażania emocji można się uczyć. Czyli jak okazywać emocje w bardziej asertywny sposób. Jeśli chodzi na przykład o złość, jest taki artykuł Drabina gniewu i na szczycie tej drabiny jest uprzejme wyrażanie złości. A uprzejme wyrażanie złości to jest takie asertywne wyrażanie złości przy pomocy asertywnej komunikacji, czyli to jest ewidentnie coś, czego można się nauczyć. Czyli z jednej strony rozumiemy nasze dzieci, wiemy, że one dojrzewają, układ nerwowy dojrzewa, one będą coraz lepiej panowały nad swoimi emocjami, ale pewnych rzeczy się nie nauczą, jeśli im tego nie pokażemy. Czyli naszą rolą jest pokazywać, co mają dzieci zrobić z emocjami. Z jednej strony stawiamy dziecku granice, bo ja nie chcę być bita przez nikogo. I ja stawiam granice. Nie chcę, żebyś mnie bił. Nie chcę, żebyś mnie szczypał, tak? Nie życzę sobie, żebyś na mnie pluł, tak? Komunikujemy to jasno, krótko, konkretnie. Ja nie chcę, ja sobie nie życzę. Ja jako człowiek nie chcę, żeby mnie ktoś tak traktował. To jest tak zwany komunikat osobisty, Jesper Juul o tym pisze, ale to jest taki element asertywności. Ja stawiam granice. Jeśli moje dziecko, bo dzieci małe to jeszcze w ogóle mają takie mieszane reakcje, czyli dzieciak w złości chce mnie bić, ale jak ja się odsuwam, to on się jeszcze przytula i on nie wie, czy ma mnie bić, czy się ma do mnie przytulać i to my musimy poznać nasze dzieci. Jedno dziecko w tej złości będzie chciało się przytulić, inne najlepiej, jeśli będzie od nas odseparowane, bo będzie nas chciało bić i może być najlepszym sposobem zaprowadzenie do swojego pokoju, ale nie za karę, tylko żeby w swoim pokoju, w swoim bezpiecznym otoczeniu poradziło sobie ze swoją złością i jednym dzieciom tak będzie dobrze. Od innych się odsuwamy na czas złości, ale z życzliwością. Po prostu jesteśmy do dyspozycji. Jestem przy tobie, nie dotykam cię, bo jak cię dotykam, to jest jeszcze gorzej. Jestem przy tobie, jestem na ciebie otwarta. Jak przyjdziesz, to ja cię przyjmę z twoją złością, ale nie zgadzam się na bicie. My szukamy najlepszej metody, ale nie odrzucamy dziecka, nie odrzucamy go Natomiast nie godzimy się na pewne reakcje. Ale nie wystarczy powiedzieć, na co się nie godzimy, bo dzieci się nie uczą od mówienia, nie wolno mnie bić, bo ten komunikat osobisty jest taki, że nie o to chodzi, żeby mówić, nie wolno się bić, bicie boli. Uważam, że ja sama wypraktykowałam, że najlepsze jest powiedzenie, nie chcę, żebyś mnie bił. Ja nie chcę, ja sobie nie życzę, nie pozwalam. Dzieci słuchając tego później pójdą do szkoły, do przedszkola i będą mówiły te same rzeczy do koleżanki, do kogoś, kto będzie im sprawił przykrość, też powiedzą. No jak wiecie, dziecko do dziecka powie, nie wolno bić, bicie boli, ale jak powie, nie wolno mnie bić, ja nie pozwalam, nie chcę, żebyś mnie bił. Powiem o tym pani, odsuń się ode mnie. To jest ten komunikat moim zdaniem ma większą moc, więc bardziej w ten sposób możemy mówić, dawać krótkie, jasne komunikaty, ale uczyć w zamian. Co w zamian? Wspieramy rozwój emocjonalny naszych dzieci, podpowiadamy im. Nie mów do mnie wynocha, powiedz mi, chcę zostać sam. Zamiast mówić, nie wiem, nienawidzę cię, możesz powiedzieć, jestem teraz zdenerwowany, nie chcę z tobą rozmawiać. I ja widzę też po moich dzieciach, bo ja uczę, modeluję, mówię co w zamian i one z czasem to im zaczyna wchodzić w repertuar ich zachowań. Zamiast powiedzieć wynocha z pokoju, powiedzą chcę zostać sam. Nie chcę z tobą rozmawiać, bo jestem zdenerwowany. Mama, weź ich ode mnie, bo jestem wściekły. Ja na przykład młodszych braci, weź ich ode mnie, bo jestem wściekły. Chcę zostać sam w pokoju, wyjdźcie stąd. To są już asertywne komunikaty, ale to była praca. Nad tym pracowałam. I to trwało, potrzebowałam cierpliwości, bo nieraz ja powtarzałam różne rzeczy, ale dopiero mózg dziecka musiał wskoczyć na pewien poziom rozwoju tej swojej dojrzałości, żeby dziecko było w stanie to zastosować. Więc to jest bardzo ważny kolejny element. Uczymy dzieci, modelujemy, pokazujemy inne możliwości i tu też zapraszam do tych nagrań o emocjach, o złości. Ale kolejny ten element, który też jest w osobnym nagraniu, czyli też samoregulacja emocji, czyli emocje skądś się biorą. Jeśli moje dziecko, wychodzimy z przedszkola, moje dziecko się na mnie rzuca i się bije, i mnie bije, to nie wystarczy, że ja mu powiem, nie życzę sobie, nie chcę, żebyś mnie bił, nie pozwalam się bić i pokazanie alternatywy, tylko czemu moje dziecko mnie bije, jak wychodzi z przedszkola? Czy coś się wydarzyło w przedszkolu? Może muszę porozmawiać z panią, może tam są jakieś przykrości, ja to muszę sprawdzić. Może jest głodny, może mu się chce pić, może, nie wiem, zsikał się i ma majtki mokre. Słuchajcie, przyczyny tych emocji, tak? Czyli to jest wieloelementowe, zawsze tak patrzmy. I uważam, że jakby to wymaga naszych reakcji.
Powtarzam jeszcze raz. Z jednej strony zrozumienie dla dzieci emocjonalności dzieci, temperamentu i różnorodności charakterów, dojrzewania mózgu i tego w ogóle, jak mózg działa, jak działają emocje i że mózg dojrzewa i potrzeba na pewne rzeczy czasu. Stawiamy granice, ponieważ dzieci uczą się asertywnych, takich konstruktywnych metod radzenia sobie z emocjami, uczą się tego w ciągu życia i w tym pierwszym okresie będą się uczyły tego od nas. Więc my tutaj modelujemy, podpowiadamy. Z jednej strony stawiamy granice, ale uczymy dzieci, więc często my po prostu sami też musimy sobie uporządkować w głowie ten temat złości, emocji i sami mieć metody konstruktywne, żeby mieć jak te dzieci uczyć. Kolejny wątek, samoregulacja emocji. Uczymy dzieci samoregulacji, ale uczymy ich tego, że emocje skądś się biorą i zwykle z niezaspokojonych potrzeb, więc próbujemy odkryć, jaka niezaspokojona potrzeba dziecka kryje się za jego emocjami, o co mu tak naprawdę chodzi. Nie zawsze się to uda, bo szczególnie w tak zwanych okresach buntu, bo to są tak naprawdę okresy skoków, takich kryzysów rozwojowych, wtedy dziecko samo nie wie, czemu się tak zachowuje. I my potrzebujemy po prostu wtedy bardzo dużo cierpliwości, zrozumienia i dbania o siebie, żeby dziecko dobrze w tych momentach wspierać. Więc uważam, że należy w ten sposób reagować. I jeśli jesteście ze mną dłużej, to wiecie, że ja jestem przeciwna karom, przeciwna takim nawet konsekwencjom, które tak naprawdę są karami dla dzieci. Ja jestem psychologiem humanistycznym, jest mi bliskie podejście bliskościowe właśnie, ale nawet pozytywna dyscyplina, która daje dużo rozwiązań i opiera się na tym, jak działa mózg i rozwój dziecka. Więc w tą stronę idziemy, wspieramy dziecko, staramy się je zrozumieć, modelujemy. Natomiast jest takie pytanie, a czy można nie reagować, jak mnie dziecko uderzy? Uważam, że tak i to jest też bardzo ważny wątek. Jeśli zdarzy się coś takiego pierwszy raz, uważam, że można w ogóle nie reagować, ponieważ często nasza reakcja wzmacnia zachowanie dziecka. Jeśli dziecko mnie uszczypnie, a ja zrobię au, boli, <laughs> ono się zaśmieje i uszczypnie mnie jeszcze raz. To samo, jeśli ja uderzę, jeśli ono mnie uderzy, jeśli mi coś powie i zobaczy moją wzmożoną reakcję, no to przepadliśmy. Dziecko traktuje to często jako zabawę. Dzieci szczypią, biją, ciągną za włosy, dlatego że rodzice piszczą, krzyczą i robi się ciekawie. Robi się ciekawie, wzbudza to jakieś emocje. Często dlatego, że rodzic w ogóle reaguje. Czyli rodzic zapatrzony w telefon albo zapracowany, gotujący obiad, sprzątający.
I dziecko tego rodzica, nie wiem, uderzy, uszczypnie, coś mu zrobi. Rodzic nagle spogląda na dziecko i w ten sposób wzmacnia reakcję. Więc my się zastanówmy, czy przypadkiem nie wzmocniliśmy tego negatywnego zachowania dziecka naszą reakcją, taką odruchową. No bo wiadomo, jak mnie uderzy, uszczypnie, pociągnie za włosy, to ja reaguję odruchowo. Więc mnie się zdarzyło w ciągu mojego życia, że jeśli chciałam wyciszyć takie zachowanie mojego dziecka i ono na przykład mnie szczypało, więc ja zachowywałam kamienną twarz, chociaż mnie to bolało, żeby ono się znudziło, żeby ono zobaczyło, że to nie działa, że to nic nie daje. Zdarzało mi się nie reagować na przykład na plucie dziecka w moją stronę, dlatego że wiedziałam, że plucie jest tylko sposobem na przyciągnięcie uwagi. I ja zauważyłam plucie, po czym zaczynałam się bawić z dzieckiem, smyrać, tarmosić, żeby odpowiedzieć na jego potrzebę. Wtedy jakby to plucie traciło na znaczeniu. Jakby jak dziecko mi zrzuca książki, to ja z szafki, które zwykle nie zrzuca, i się zastanawiam czemu. Aha, chyba troszeczkę nie poświęcam mu czasu ostatnio. Więc jakby nie reaguję na zrzucanie książek, po prostu sprzątamy to zrzucanie książek, nie rozmawiamy o tym, ale ja jako rodzic poddaję to refleksji i zmieniam swoje zachowanie, tak? Czyli jest jeszcze kolejny wątek. Możemy nie reagować za pierwszym razem, nie robić z tego wielkiego halo, na przykład jak mi dziecko przeszło z kredką i pomalowało wszystkie ściany kredką, w ogóle zero reakcji, zamalowaliśmy, posprzątaliśmy i nigdy więcej się to nie powtórzyło, tak? Więc widzicie, trudno odpowiedzieć na pytanie jednoznacznie. Ja jako psycholog, jako mama widzę, że trzeba brać pod uwagę wiele aspektów i czasem też popełniamy błędy i czasem przechodzimy pewną drogę, zanim dojdziemy do tego takiego odpowiedniego wniosku i odpowiedniej reakcji. I nawet wielokrotnie ja jako mama przechodzę przez pewne etapy, dlatego że moje dzieci przechodzą przez pewne etapy i one są krok przede mną. Ja reaguję w różny sposób, dlatego że ja nie nadążam za nimi. Jak ja je w końcu dogonię i przez chwilę jest dobrze, to one przechodzą przez następny kryzys, ja muszę znowu od nowa za nimi gonić. Także to macierzyństwo, wychowanie jest wymagające, wymaga od nas, jeśli chcemy robić to z uważnością na nasze dzieci, jeśli chcemy nasze dzieci wspierać, no to wymaga takiej uważności od nas i zaangażowania z naszej strony i zrozumienia dziecka, ale też dawania sobie prawa do różnych niepowodzeń, do poszukiwań, wybaczanie sobie i taka świadomość, że po prostu jest wiele różnych rozwiązań, to wszystko jest takie wieloaspektowe i mam nadzieję, że w tych nagraniach to Wam pokazuję, z jednej strony Wam to poszerza świadomość, otwiera Wam oczy i daje Wam większą wyrozumiałość dla Waszych dzieci i dla Was samych, bo chyba to jest najważniejsze. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, do dzielenia się tym nagraniem. Czasem jest tak, że trudno komuś coś powiedzieć, ale jak pokażemy mu nagranie, jak mówi to ktoś inny, to może bardziej ta osoba to przyjmie, bardziej to zrozumie, więc dzielcie się, jeśli uważacie, że to jest wartościowe. Zapraszam do dyskutowania, a może się nie zgadzacie, to ja też chętnie na to odpowiem, może przygotuję jakieś kolejne nagranie. A jak się zgadzacie, to też będzie takie potwierdzenie dla innych osób, które to oglądają. Także dziękuję jeszcze raz za uwagę i bądźcie ze mną w kontakcie, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam, Pa!